Proszę Państwa, jestem teraz na stacji Moya, między Tomaszowem Mazowieckim a Warszawą. Po prostu przyjechałem tu przypadkiem. I co ja tu widzę? No nie wierzę. No nie wierzę po prostu, jaka piękna stacja. Zaczynamy od początku. Po prostu tu jest raj, jeśli chodzi o klasyczne samochody. No nie wierzę po prostu, no nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Zaczynamy od początku. Wołga M21. Tego nie jestem w stanie rozpoznać. Ja tam tylko Polonezy znam. Piszcie po kolei w komentarzach, co to za samochody. Na pewno nie będę połowy z nich znać. Łada Samara i Łada 2106. Gdyby nie rejestracja, to bym szczerze nie wiedział, bo wszystkie są do siebie podobne. Wartburg i starsza wersja Wartburga. Nigdy takiej na oczy nie widziałem, widzę ją po raz pierwszy. Natomiast to każdy z nas polskich ulic. I nie tylko polskich. Zaporożec i Dacia 1300. Może będę kręcił tak tutaj nad tymi płotami, będzie lepiej widać. Nie mogę się doczekać, aż do Polonezów dojdziemy. Trabant. Tutaj nie wiem, jak przejdę, bo jest gaz. Postaram się jakoś naokoło przejść. Moskwicz. Jeden i drugi. 408 i 407. Idziemy dalej. Jeszcze raz tutaj z góry pokażę. Skoda 105S i Skoda Octavia. Tak, tak wyglądała oryginalna Skoda Octavia, nie ta, która teraz jeździ po ulicach. Idziemy dalej tutaj naokoło. O, Mikrus i Maluch.
Zastawa 750. Tutaj proszę mi wybaczyć pomyłkę, ale to była chyba wersja Fiata 500 przerobiona, czy jakoś tak dokładnie. Możecie też napisać, ja naprawdę no, na zastawach to się nie znam. No i oczywiście klasyczna zastawa, która jest bodajże Fiatem 127, też możecie mnie poprawić, jeśli się pomyliłem. Mamy teraz FSM Syrenę i FSO Syrenę i rower. Nie wiem, zobaczymy na przybliżeniu. Wigry 3, bardzo popularny. A można tam wejść, tak?
No tu jest furtka.
A, furtka jest. No to wejdziemy przez furtkę. No i są polonezy. Klasyczny Borewicz 1.5 LE i 1.6 GSI w wersji z multiwtryskiem, Multipoint Injection. Caro Plus. Bardzo ładny egzemplarz. Taki sam kolor bordowy jak Polonez Daniela. Mamy Fiata 125p, a właściwie sorry, jaki Fiat? To źle jest podpisane, to jest FSO 125p. A obok rzeczywiście polski Fiat 125p. Warszawa w dwóch egzemplarzach. Jedna wersja sedan, druga kombi, o ile to tak się nazywa, to kiedyś tak się nie mówiło oczywiście na to. Teraz tak się mówi. Wersja 203, Warszawa 203, tak? I Warszawa M20. Na Warszawach też się nie znam, także tylko pokazują. Moja bajka to Polonezy i ewentualnie 125p. Szkoda, że tutaj do środka nie można wejść. Ale te Polonezy są przepiękne. Może troszeczkę bliżej się przyjrzymy jemu. O, kluczyki są, to można odjeżdżać.
Wersja biała. Jeśli chodzi o kolor, piękny. No mam nadzieję, że kiedyś też uda mi się takiego mieć w kolekcji. No to jeszcze przejdźmy się tutaj, jak tu można wchodzić. Myślałem, że to jest zamknięte za tą furtką. Tu jednak można wchodzić. To jeszcze przejdźmy się jeszcze raz, tak pokażę z bliska. Każdy pojazd. Zastawy. Maluch i Mikrus. Bardzo ciekawy turkusowy kolor. Skoda 105S i Octavia. Moskwicz 407 i 408. Dwa Trabanty 601 i 600. Dacia 1300 i Zaporożec. Wartburg 312 i 353S. Łada 2106 i Samara. Wołga M21. No i to na końcu, czego nie poznaję. Być może też Wołga. No nawet na pewno. A, no tak, to jest Wołga, tylko ta nowsza. Tak, z początku nie rozpoznawałem jej. Dobra. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, gdzie jest ta miejscowość. Chętnie bym wam powiedział. Zaraz może się dowiem, to wam dam w opisie. Takie muzeum na stacji Moya. Niedaleko Tomaszowa Mazowieckiego. Dobra, wiem już, w jakiej to jest miejscowości, ponieważ mam to na rachunku. Miejscowość Czerniewice. Na stacji właśnie Moya.